Zadanie ósme, geometria analityczna z dzisiejszej matury. Mamy dwa okręgi, których punkty przecięcia to punkty A i B. Wiemy, że punkt M spełnia taki warunek wektorowy i mamy obliczyć współrzędne punktów A, B oraz M. No to tak, jeżeli szukamy punktów wspólnych dwóch okręgów, albo tak naprawdę punktów wspólnych czegokolwiek, prostej paraboli, dwóch prostych, dwóch paraboli, jakichkolwiek obiektów w układzie współrzędnych, wrzucamy je w układ równań. Ja od razu porozpisuję sobie te nawiasy ze wzorów skróconego mnożenia. Tutaj no nic ciekawego się tak naprawdę nie dzieje. To ma być równe 45. No i teraz taki układ możemy rozwiązać, odejmując go stronami. Dostajemy wówczas, no właśnie, co dostajemy? Kwadraty się skracają. Minus 2x plus 4x to będzie 2x, 1 minus 4 minus 3, y i kwadrat się skracają, 6 plus 8 to będzie 14y, 9 minus 16 to minus 7 i to będzie minus 40. Stąd mamy równanie 2x plus 14y równe minus 30. Podzielę na 2 i od razu przerzucę tego y na prawo. Mamy takie równanie, czyli wiemy, że te punkty będą leżały na takiej prostej. I teraz to podstawiamy sobie za x, no do któregokolwiek równania. Ja podstawię może do tego. I co dostajemy? Mamy x minus 1, czyli to będzie to. I od tego jeszcze odejmujemy jedynkę, czyli to będzie minus 16 minus 7y kwadrat plus y plus 3 kwadrat i to będzie piątka. No i to jest zwykłe równanie kwadratowe. Ja go już może nie będę rozwiązywał. Zapiszę, że rozwiązaniem będzie albo y równy minus 2, albo y równy minus 2,6. No i teraz podstawiając tutaj, dostajemy, że x to jest minus 15 plus 14 to będzie minus 1, a tutaj to będzie minus 15 plus 18,2 chyba, czyli 3,2 to będą. I teraz wiemy, że a ma pierwszą współrzędną dodatnią, czyli to będzie punkt A. 3,2 minus 2,6 to będzie punkt B o współrzędnych minus 1, minus 2. No i teraz ma być spełniony taki warunek wektorowy. No to zapiszmy, że przyjmujemy, że punkt M ma współrzędne xy. No i teraz, jeżeli chcemy wektor AM poznać, no to to jest wektor, w którym od końca odejmujemy początek, czyli to będzie x minus 3,2 i y plus 2,6, a minus 2 wektory BM To będzie, no właśnie, co to będzie? To będzie, tą minus dwójkę na razie zostawimy i tu dostaniemy x plus 1 i x plus 2 po prostu, bo od x odejmujemy minus 1 i od y odejmujemy minus 2, czyli to będzie minus 2x minus 2, tu oczywiście y, i minus 2 y minus 4. No i teraz, żeby ta równość była spełniona, to musimy mieć równość na pierwszej i na drugiej współrzędnej tych wektorów, czyli mamy równanie x minus 3,2 równe minus 2x minus 2 i y plus 2,6 to minus 2y minus 4, czyli 3x to 1,2, czyli x to 0,4. Stąd 3y to minus 6,6, czyli y to minus 2,2 i to są współrzędne punktu M. 0,4 minus 2,2. Jeszcze się upewnię, czy to się zgadza z tym, co wcześniej sobie wyliczyłem, ale chyba tak. Zgadza się, więc to jest odpowiedź w tym zadaniu.